Po tym, jak przestał działać dronradar i na Androidzie, i na iPhone'ie, wiele osób zastanawia się, w jaki sposób teraz mają zgłaszać nasze loty dronem. Wejdźcie sobie na stronę pansa kropka p l i tam zobaczycie komunikat, z którego wynika, że od dwudziestego ósmego września powinniśmy korzystać z aplikacji check in pansa kropka p l. Nie szukajcie jej w Google Play, tylko bezpośrednio na stronie internetowej. Tam znajdziecie też szczegółowe informacje o naszych obowiązkach, prawie, ale także i jak korzystać z tej aplikacji. Polecam sobie pobranie z tej strony odnośnika na pulpit swojego telefonu, tak jak w moim przypadku. Jeżeli wejdziemy sobie w checkin Pansa, to jest to naprawdę dość proste, podobnie jak dronradar, ale w moim, e, odczuciu jeszcze bardziej proste. Z prawej strony sobie wybieramy obszar naszego lotu, wysokość, czas lotu, wagę drona, e, kategorię. Następnie zapisujemy sobie te dane. Z lewej strony mamy też bogate menu. Możemy sobie wyszukać lot na przyszłość, na przykład czy w danym miejscu możemy zgodnie z prawem sobie latać. E, wystarczy na to lupę wtedy nacisnąć. Mamy też informacje o danych ostatniego lotu, instrukcję obsługi, możemy wyczyścić dane, czy też wybrać język. Wprowadzenie danych, ta dolna ikonka, tam wpisujemy nasze dane, czyli imię, nazwisko, dane operatora, numer naszego pilota, jak również telefon kontaktowy. Możemy zatwierdzić, żeby inni mogli do nas zadzwonić, gdyby w okolicy latali. Bardzo prosto, prosto to działa, także nie obawiajcie się. Jak macie więcej pytań, zadajcie je w komentarzu, a ja zachęcam do zapoznania się z moją recenzją na temat nowego drona Mini cztery Pro, dostępna na moim kanale. Hej!